Dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym filmie. Dziś wszystko o lotach balonem, z których słynie Kapadocja. Zaczynamy! Loty odbywają się przez cały rok. Teoretycznie balony mogą latać 365 dni w roku, ale wszystko uzależnione jest od warunków atmosferycznych. W Kapadocji mamy około 250 dni, podczas których panują najlepsze warunki do lotu balonem. Skoro jesteśmy przy warunkach atmosferycznych, to właśnie one są przyczyną odwoływania lotów. Pogodę monitoruje turecki Urząd Lotnictwa Cywilnego i każdorazowo na start balonów wydawana jest zgoda agencji lotniczej.
Na tej oto stronie możecie sprawdzić, czy wasz lot odbędzie się, czy też nie. Najlepiej sprawdzić taką informację wieczorem, na dzień przed waszym lotem lub wcześnie rano, w dniu lotu. Oczywiście, jeśli zrobiliście rezerwację przez hotel, biuro turystyczne czy online, dostaniecie taką informację, jeśli lot miałby się nie odbyć.
W Kapadocji został wyznaczony teren, z którego mogą startować balony, a dodatkowo cała ta przestrzeń została podzielona na sektory.
Piloci wybierają najlepszy sektor zgodnie z kierunkiem wiatru. Przeważnie balony startują na odcinku pomiędzy Çavuşin a Goreme lub w samym Goreme, w okolicy muzeum na otwartym powietrzu.
Jak zapewne domyślacie się, balony bardzo rzadko lądują w miejscu, z którego startowały. Balon leci tam, gdzie poniesie go wiatr. Ogrzewając i schładzając powietrze wewnątrz balonu, pilot naprowadza go w odpowiednim kierunku. Balony mogą latać bardzo nisko lub wznosić się na 1000 metrów. Przez cały czas lotu załoga, która pozostała na ziemi, podąża za balonem, samochodem z przyczepą, na której później pilot będzie próbował wylądować. To wszystko zobaczycie w filmie. Piloci podają dokładne instrukcje dotyczące pozycji do startu oraz lądowania.
I tu muszę wspomnieć o jednej rzeczy. Niektórzy pasażerowie decydują się na zrobienie zdjęcia podczas właśnie lądowania. Wstają i upadają, gdy balon uderzy w ziemię lub przyczepę. Morał? Słuchajcie swojego pilota. Nie mogą lecieć dzieci poniżej 6 roku życia oraz kobiety w ciąży. Kobiety w ciąży ze względu na możliwość wyboistego lądowania, a dzieci już Wam mówię dlaczego. Lot trwa około godziny. Kosze są dosyć wysokie, sięgają mniej więcej do piersi. Małe dziecko nie zobaczyłoby nic, poza tym ciężko byłoby mu stać około godziny w koszu. Tak, w koszach nie ma krzesełek, cały lot odbywa się na stojąco. Loty z siedzeniem oferuje jedynie firma Voyager, ale są one odpowiednio droższe. O cenach porozmawiamy za chwilkę. Kosze przedzielone są przegrodami i może w nich lecieć 8, 16, 20, a nawet 24, 28 czy 30 osób. Balony w Kapadocji zaczęły latać w 1996 roku. Od 1996 do teraz zginęło 10 osób. Przez 27 lat 10 osób. Tak jak mówiłam wcześniej, w Kapadocji mamy 250, około 250 dni, kiedy panują najlepsze warunki do lotu balonem. 25 firm, dziennie lata około 150 balonów, rocznie około 37 500 lotów. Prawdopodobieństwo wypadku balonu na ogrzane powietrze jest niskie, ale nigdy nie jest równe zeru. Wierzcie mi, bezpieczeństwo turystów jest bardzo ważne. Kapadocja słynie z lotów balonem i wszyscy dbają o to, żeby lot był bezpieczny, gdyż leży to w ich interesie. Każdy balon musi mieć na pokładzie GPS. Testy balonów prowadzone są co 3 miesiące. Balony służą tylko około 5 lat, w zależności od wylatanych godzin, a po tym czasie muszą zostać wymienione. Ciekawostka, balony muszą być rejestrowane, tak jak każdy inny pojazd. To wszystko zależy od tego, kiedy lecicie. Zimą jest taniej i w jak dużym koszu. W cenę zawsze wliczony jest transfer z i do hotelu lub w inne wskazane miejsce, śniadanie, ubezpieczenie, szampan, wino musujące. Z tego co słyszałam, to tylko firma Royal Balloons serwuje prawdziwego szampana, certyfikat lub medal w zależności od firmy.
Nie przedłużając, lot balonem kosztuje od 150 do 400 euro za osobę. W zależności od oferty, na którą się zdecydujecie, możecie mieć śniadanie w szwedzkim stylu lub bułeczkę i herbatę, albo kilka ciasteczek. Lot będzie trwał 60 minut, 90 lub znacznie dłużej. Napijecie się szampana lub wina musującego. Będziecie lecieć w koszu z 20 osobami lub tylko z 6. I taka uwaga na koniec, pamiętajcie, dobry pilot to dobry lot. Lot balonem trwa około godziny, natomiast całość około 3. Warto wziąć to pod uwagę, planując swój dzień. Należy ubrać się adekwatnie do pory roku, warstwowo, dobrze założyć wygodne, płaskie obuwie i zabrać ze sobą okulary przeciwsłoneczne. Goreme Balloons to jedyna firma, z tego co mi wiadomo, która ma kosz z dostępem dla osób niepełnosprawnych.
To nie jest żadna reklama tych firm, po prostu są to firmy z dużym doświadczeniem, są długo na rynku, mają doświadczonych pilotów, dbają o klienta i mają dobre opinie.
Przypomniałam sobie o tym, dlatego nagrywam odpowiedź następnego dnia. Nie zapominajcie o punktach widokowych, z których możecie podziwiać balony. Chyba takim najbardziej znanym jest wzgórze nad Goreme, obecnie płatne, ale uważajcie, bo może być na nim tłoczno. Punkty widokowe w Dolinie Miłości, w Dolinie Różowej, cały ten odcinek pomiędzy Czawusin a Goreme. Często hotele w Goreme, w których zatrzymujecie się, mają wspaniałe punkty widokowe na dachu. I to chyba na tyle. Gdybym o czymś zapomniała, proszę o dopisywanie komentarzy przez osoby, które leciały już balonem. To będzie taka skarbnica wiedzy dla tych, którzy jeszcze nie lecieli. Proszę piszcie pytania, postaram się odpowiedzieć na wszystkie. A teraz zapraszam Was na film.
One, two, three, and.